Artykuł naukowy czytany w całości. Nie do końca profesjonalnie. Artykuł naukowy czytany w całości. Nie do końca profesjonalnie. Artykuł naukowy w całości. Nie do końca profesjonalnie. Artykuł naukowy czytany w całości.
No, a jakby tak nagrać jeszcze jeden podcast, tak za ciosem, to co by wtedy było? Nagrajmy podcast, czemu nie? Otworzyłem sobie parę plików i czy ja się już zdecydowałem na to, co chcę nagrać? Co my tu mamy? Karczoch zwyczajny. Biodegradacja związków fosfonowych przez grzyby. Ojej, ale to ma jakieś bardzo skomplikowane tabele. To ja nie wiem, czy to się będzie nadawać. Grzyby pleśniowe. Jakieś same obrazki tutaj są. I mam też badania podobrazi malarskich caravaggionistów. Może to. Jeszcze chyba nigdy nie wchodziłem w konserwację sztuki, więc może być to dobra okazja do spotkania się z tym światem. A sam artykuł w ogóle wydaje się bardzo, bardzo specjalistyczny, w sensie bardzo sfokusowany na konkretnym temacie. No, ale to nam chyba nie przeszkodzi w wyciągnięciu czegoś ciekawego z tego. I jakiegoś złapania szerszego kontekstu. Nawet jeśli nie znamy szczegółów, nie wiem, spektrometrii. Pojawi się termin spektrometru fluorescencji rentgenowskiej. No będzie fajnie. Dobra, to może być fajne. Dobra, to w takim razie w tym odcinku będzie badanie podobrazi malarskich caravaggionistów na podstawie obrazów z polskich kolekcji muzealnych. Autorzy to Mateusz Jasiński i Jerzy Nowosielski. A słowa kluczowe to podobrazia malarskie, malarstwo barokowe, caravaggionizm, caravaggio, techniki malarskie. I pismo to AUNC, Zabytkoznawstwo i Konserwatorstwo, Toruń 2017. Przy okazji ogłoszenie, jeśli chcielibyście dorzucić, wspierać ten podcast i dorzucić jakąś cegiełkę, to na ko-fi.com artykuły naukowe możecie dorzucić właśnie cegiełkę. To pomoże w utrzymaniu podcastu i ogólnie zmotywuje mnie do dalszych czytanych artykułów Więc jeśli chcecie i możecie, to zachęcam bardzo. No dobra, wracamy do podobrazi malarskich. Abstrakt. Badania nad podłożami malarskimi caravaggionistów przeprowadzono w ramach projektu badawczego Technika i technologia obrazów caravaggionistów w oparciu o polskie zbiory muzealne. Projekt został sfinansowany przez Narodowe Centrum Nauki i jest tematem rozprawy doktorskiej realizowanej pod kierunkiem profesora Jerzego Nowosielskiego. Powstanie nowej estetyki za sprawą Michelangelo Merisiego, zwanego Caravaggio, spowodowało modę na naśladowanie zasad luminizmu, nowych form i tematów w środowiskach artystycznych Włoch, Hiszpanii, Niderlandów, Niemiec i Francji. Artyści przyjęli zasady warsztatowe od Caravaggia, jednak w użytych materiałach można doszukać się naleciałości z tradycji kręgów artystycznych, z których się wywodzili. Caravaggioniści najczęściej stosowali grubo tkane płótna, często o skośnym splocie, które służyły uzyskaniu określonych efektów artystycznych. Jednak jednym z najważniejszych aspektów technologii Caravaggia i jego naśladowców było użycie barwnych zapraw, które odgrywały ogromną rolę w budowaniu tonacji całego obrazu i oddaniu dramatyzmu przedstawianych scen. Kolory zapraw u poszczególnych artystów często różniły się dość znacznie między sobą i użytymi wypełniaczami. Do badań wykorzystano 23 obrazy z polskich muzeów. Na szlifach stratygraficznych przeprowadzono badania wypełniaczy zapraw metodą SEM EDS, co pozwoliło wykazać podobieństwa i różnice pomiędzy poszczególnymi warsztatami. Wprowadzenie. Kiedy papiestwo dla uczczenia zwycięstwa nad ruchami reformacyjnymi ogłosiło rok 1600 rokiem świętym, Rzym znów stał się europejską stolicą kultury. Do wiecznego miasta przybywali artyści z całych Włoch, a także z innych krajów – Hiszpanii, Flandrii, Francji, Niemiec. Przybysze z różnych regionów i kultur, mówiący różnymi językami, wymieniali się wiedzą techniczno-technologiczną, ideami, doświadczeniem oraz wzorcami stylistycznymi i ikonograficznymi. W rezultacie w ciągu kilku lat stylistyka późnego manieryzmu odeszła w niepamięć, a rewolucja w malarstwie, którą wywołał Michelangelo Merisi 1571-1610, zwany Caravaggio, rozprzestrzeniła się po całej Europie. Daleka od rygorystycznych akademickich zasad twórczość Caravaggia otworzyła przed młodymi twórcami szansę dobrego i wczesnego rozpoczęcia kariery i często była powodem ich przybycia do Rzymu.
Zjawisko artystyczne polegające na naśladowaniu, interpretacji, kontynuacji, cytowaniu dzieł tego malarza weszło do historii sztuki pod nazwą caravaggionizmu. W pierwszym okresie rozwoju ograniczało się ono do Rzymu. W drugiej dekadzie XVII wieku na czoło rzymskiego środowiska caravaggionistów wysunęli się cudzoziemcy – Holendrzy, Flamandowie, Francuzi i Hiszpanie. Po roku 1620 to międzynarodowe środowisko zaczęło się stopniowo rozpraszać, a opuszczający Rzym artyści propagowali sztukę Caravaggia w całej Europie. Głównym ośrodkiem ruchu we Włoszech stał się wtedy Neapol. Za jego pośrednictwem idee Merisiego dotarły na Półwysep Iberyjski, a grupa katolickich artystów z Utrechtu przeniosła je na północ kontynentu. Obrazy Caravaggia były i są nadal poddawane licznym, coraz to nowym analizom zarówno w obszarze historii sztuki, jak i pod kątem technologii i technik malarskich. Twórczość jego naśladowców pozostaje wciąż na uboczu głównych zainteresowań badaczy. W polskich zbiorach muzealnych nie ma żadnego dzieła Caravaggia, są natomiast liczne obrazy caravaggionistów. Ich prace były zwykle rozpatrywane na tle historii sztuki, jeśli zaś analizowano je szerzej w aspekcie technik malarskich, skupiano się głównie na szukaniu zmian kompozycji, na rentgenogramach i reflektografiach. W literaturze przez lata narosły mity na temat sposobów pracy Caravaggia. Opierając się na słowach jego pierwszego biografa, Giulia Manciniego, który stwierdził, że artysta pracował bezpośrednio na płótnie, bez żadnych rysunków, wnioskowano, że nie przywiązywał on wielkiej wagi do technologii malarskiej i przygotowania podobrazi. I tutaj przypis. Giulio Mancini, urodzony 1559 w Sienie, zmarły 1630 w Rzymie, włoski lekarz, kolekcjoner i krytyk sztuki, marszand i pisarz. W latach 1617-21 napisał dzieło Considerazioni sulla pittura, które jest obecnie cennym źródłem informacji na temat włoskiej sztuki początku XVII wieku i artystów takich jak Caravaggio i Annibale Carracci. Dobra, koniec przypisu. Dopiero współcześnie prowadzone badania pokazują, jak wielką rolę w pracy Caravaggia i jego naśladowców odgrywało przygotowanie podobrazia i sam proces malowania. Doskonale bowiem wiedzieli, jakich środków muszą użyć, by osiągnąć określone efekty artystyczne. Obrazy caravaggionistów, mimo wielu cech wspólnych dla całego nurtu, wykazują odrębności wynikające z tradycji malarstwa terenów, z których się wywodzili i gdzie tworzyli. Różnice te dotyczą tematów, ale także stosowanych materiałów. Celem niniejszego artykułu jest przedstawienie wyników interdyscyplinarnych badań nad techniką i technologią przygotowania podobrazi przez caravaggionistów. Badaniom poddano 20 obrazów z 4 polskich muzeów. Szczegółowe wyniki w tablicy numer 1. Przypis: Muzeum Narodowe w Warszawie, Muzeum Narodowe w Poznaniu, Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie i Muzeum Lubelskiego w Lublinie.
Metody badawcze. W pracy badawczej zostały zastosowane nieniszczące metody obrazowania wykorzystujące następujące rodzaje promieniowania. Ultrafioletowe, ocena fluorescencji powierzchni obrazu wzbudzonej promieniowaniem ultrafioletowym. Podczerwone, ocena warstw spodnich przy użyciu reflektografii w podczerwieni. Rentgena, rentgenografia oraz widzialne, fotografia, mikro- i makrofotografia. Przy wstępnej analizie składu pierwiastkowego, będącego podstawą w procesie identyfikacji pigmentów i wypełniaczy warstw malarskich, posłużono się nieinwazyjną metodą badawczą, korzystając z przenośnego spektrometru fluorescencji rentgenowskiej Portable XRF. Do badań stratygraficznych, identyfikacji pigmentów i spoiw włączono także metody instrumentalne wymagające pobrania z obiektów niewielkich próbek. Analizę materiału pierwiastkowego przeprowadzono przy udziale skaningowego mikroskopu elektronowego sprzężonego ze spektrometrem dyspersji energii promieniowania rentgenowskiego SEM-EDS. Natomiast do analizy spoiw użyto spektrografii absorpcyjnej w podczerwieni FTIR oraz chromatografii gazowej w połączeniu ze spektrometrią mas GCMS. W celu zidentyfikowania rodzajów płócien podobrazi próbki nici poddano obserwacji mikroskopowej i pomiarom w świetle odbitym. Wykonano próbę spalania, reakcję z floroglucyną, test skręcania oraz barwienie w odczynniku Herzberga i w glicerynie. Przygotowanie podobrazi przez Caravaggia. Sposób przygotowania podobrazia rzutuje na całą pracę artysty, efekt końcowy i odbiór malowidła. Błędy technologiczne popełnione w trakcie kładzenia zaprawy mogą źle wpłynąć na stan zachowania obrazu w przyszłości. Dlatego dawni artyści przykładali wielką wagę do wykonania podłoża malarskiego, dbając o odpowiedni dobór płótna, przeklejenie i rodzaj zaprawy. Metoda zaprawienia płótna i kolor zaprawy odgrywały znaczącą rolę przy wyborze metody malowania. Caravaggio przygotowywał podobrazia w taki sposób, aby na malowidle nie pojawiały się refleksy. Było to szczególnie istotne przy obrazach tenebrystycznych, w których dużą część kompozycji stanowiły ciemne tła. Przygotowując nowe podobrazia, nawet dużych formatów, Caravaggio starał się naciągnąć płótno bez konieczności zszywania dwóch brytów, ograniczając do minimum liczbę ewentualnych szwów, a jeśli nie dało się ich uniknąć, starał się, aby istotne elementy kompozycji nie wypadały na łączeniach. Szczególnie w późnym okresie twórczości preferował szorstką fakturę, jaką dawał gęsty i ścisły splot. Zdarzało mu się wykorzystywać nieukończony obraz jako podobrazie, ale zamalowując stare malowidło zawsze obracał płótno w przeciwnym kierunku, aby spodnia kompozycja nie przeszkadzała w trakcie pracy.
Płótna przyklejał prawdopodobnie różnego rodzaju klejami zwierzęcymi. De Mayerne zalecał klej skórny lub rybi, przestrzegając, że zbyt wysokie stężenie klejów podatnych na wchłanianie wilgoci prowadzi do dużych napięć. Jedną z cech technologii Caravaggia i jego naśladowców było użycie barwionych, zazwyczaj ciemnych zapraw. Na taki wybór i szerzej na styl i technikę artysty miało zapewne wpływ jego północno-włoskie pochodzenie. Był Lombardczykiem. Kształcił się bowiem w Mediolanie u Simone Peterzana, który z kolei uczył się u Tycjana. Caravaggio nie był pierwszym malarzem, który stosował barwne grunty, nauczył się tego ze szkoły lombardzkiej. Dzięki niemu jednak stały się one bardziej znane i wykorzystywane do oddania dramatyzmu przedstawianych scen. Wyniki badań obrazów Caravaggia z różnych okresów wyraźnie pokazują, że kolor stosowanych przezeń zapraw ewoluował od zielonkawych, np. Chory Bachus 1596 Galeria Borghese, przez oranżowo-czerwone po ciemnobrązowe, np. Święty Hieronim 1608 Galeria Borghese, na przykład Chłopiec z jaszczurką 1595-1600 National Gallery w Londynie, namalowany został na brązowej zaprawie na bazie pigmentów ziemnych z dodatkiem bieli ołowiowej. Wieczerza w Emaus 1601 National Gallery w Londynie na zaprawie o podobnym składzie, ale z dodatkiem kredy. Męczeństwo świętego Mateusza 1599-1600 Kościół San Luigi dei Francesi w Rzymie, zaś z dodatkiem węglanu wapnia bądź bieli ołowiowej. Nanosił zaprawę na płótno zazwyczaj nie pędzlem, a za pomocą noża lub szpachli. Przeważnie Caravaggio kładł zaprawę na płótno w dwóch warstwach, przy czym pierwsza, spodnia w oranżowo-czerwonawym kolorze, ochra czerwona z dodatkiem żółtej ziemi, była często jaśniejsza, wierzchnia zaś kładziona cieniej, dużo ciemniejsza, na bazie dużych ilości czerwonej ochry i czerni organicznej. W okresie rzymskim od 1600 do około 1606 dodawał do zaprawy m.in. piasek, by nadać podłożu szorstkość. Badania obrazów wykazały ponadto, że niekiedy izolował zaprawę, wcierając w nią olej. Zabieg ten miał pewnie na celu zmniejszenie chłonności gruntu wywołanej obecnością kredy lub innego węglanu wapnia. Występujące niekiedy w zaprawach jego obrazów niewielkie ilości zieleni miedziowej i błękitów oraz cynobru znalazły się tam prawdopodobnie jako zanieczyszczenia lub dodatki farby z palety. Była to powszechna praktyka, stosowana m.in. w pracowni Tintoretta, gdzie do przygotowania ciemnych zapraw używano resztek farb zeskrobywanych pod koniec dnia pracy z palet. Dodawano też osad z pojemników z olejem, w których przetrzymywano pędzle.
Taki podkład zawierał w swoim składzie wiele pigmentów i szybko zasychał, ponieważ olej był już wystarczająco długo wystawiony na powietrze, by zainicjowany został proces jego polimeryzacji. Wyniki badań. Nie udało się objąć analizą płócien użytych na podobrazia we wszystkich wybranych obrazach, ze względu na to, że przeważnie są one zdublowane, często z obciętymi krajkami, przez co możliwość pobrania materiału do badań jest ograniczona. Najczęściej jako podłoże stosowano tkaninę lnianą. Na podstawie oglądu wzrokowego lica oraz rentgenogramów można stwierdzić, że w badanych obrazach caravaggionistów dominują grubo tkane płótna o splocie płóciennym prostym. Skośny splot płótna występuje w obrazie Antiveduta Grammatici oraz Francesca de Zurbarana. Obraz Cecca del Caravaggia wykonany został na płótnie konopnym, przy czym malarz użył podobrazia z już zaczętą inną pracą, ale nie obrócił go, jak czynił to Caravaggio, i wykorzystał część wcześniejszej kompozycji. Cienkie płótna o gęstym splocie preferował Bernardo Cavallino, malarz obrazów o mniejszym formacie, gdyż widoczny gren płótna przeszkadzałby mu w operowaniu subtelnymi pociągnięciami pędzla, z których słynął. Caravaggioniści neapolitańscy, podobnie jak i Caravaggio pod koniec życia, wybierali szorstkie podłoża i pracując nad kompozycją wykorzystywali ich strukturę. Obrazy Mattii Pratiego, Matthiasa Stoma, Giuseppe de Ribery namalowane zostały właśnie na takich podłożach. Ze wszystkich przebadanych obrazów jedynie król Dawid grający na harfie w otoczeniu aniołów Hendrika Terbruggena ma płócienne podobrazie zszyte z dwóch kawałków materiału. Dotychczas uważano dodany pas płótna w górnej partii obrazu za wtórny, badania wykazały jednak, że jest to autorskie poszerzenie kompozycji wprowadzone już na etapie przygotowywania podobrazia. Około 1600 roku w Niderlandach w powszechnym użyciu były nadal drewniane podobrazia z zaprawą kredowo-klejową. Płótno jako podłoże było rzadziej stosowane niż we Włoszech. Dopiero pojawienie się nowej estetyki caravaggionizmu, preferującej ciemne zaprawy, przyczyniło się do stopniowego wprowadzenia płótna jako podłoża malarskiego. W zbiorach Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie znajdują się dwa obrazy młodego Jana Livensa, młody mężczyzna zapalający żagiew oraz młody mężczyzna z fajką dmuchający na żar, namalowane w duchu caravaggionistycznym, lecz na podobraziach dębowych. Kompozycje opracowano na jasnych zaprawach kredowo-klejowych pokrytych złocistą imprimaturą.
W latach 1626-1631 Lievens dzielił pracownię z Rembrandtem van Rijn i obaj w młodzieńczej fascynacji utrechckim caravaggionizmem tworzyli obrazy w stylu Terbrugena i Gerrita van Honthorsta, wykorzystując przy tym doświadczenia technologiczne malarstwa holenderskiego. Caravaggio namalował jedynie kilka obrazów na podobraziach drewnianych, wolał jednak przykleić do deski płótno od strony lica. Na przykład Głowa Meduzy około 1596 roku, Galeria Uffizi. Caravaggioniści utrechccy stosowali z reguły zaprawy kładzione dwuwarstwowo. Terbruggen, Piłat umywający ręce, i Honthorst, Sąd Midasa, koncert, nakładali wpierw warstwę oranżowo-brązową, a na wierzchu szarą lub szarobrązową. Podobną zaprawę ma obraz Król Dawid grający na harfie Terbruggena ze zbiorów Muzeum Narodowego w Warszawie. Zaprawa taka jest chłodniejsza w kolorze i jaśniejsza od stosowanych przez Caravaggia i jego włoskich naśladowców, przez co efekt chiaroscuro jest dużo mniejszy. W odróżnieniu od Włochów, malarze z krajów na północ od Alp częściej zastępowali w zaprawach różne odmiany węglanu wapnia kredą. W obrazie Gra w karty flamandzkiego malarza Theodora Romboutsa zaprawa ma jasnokremowy odcień uzyskany dzięki kredzie i niewielkiej ilości czerwonej ochry, czerni roślinnej oraz bieli ołowiowej. W barwionych zaprawach kreda stanowiła z reguły 5 do 75% masy, ale zdarzają się zaprawy, w których udział kredy sięga 90%. Oprócz wypełniaczy w postaci kredy, różnych odmian węglanu wapnia oraz bieli ołowiowej, najczęściej występującymi dodatkami nadającymi kolor zaprawie były czerwone i żółte ochry. Bardziej chłodny odcień uzyskiwano dodając czerń roślinną oraz lub czerń kostną. Stosowano też inne pigmenty: żółcień cynowo-ołowiową, umbrę naturalną. Dodanie ziaren kwarcu miało na celu nadanie podłożu większej szorstkości. I jeszcze jeden zagubiony przypis. Kształt niektórych ziaren sugeruje obecność mączki marmurowej albo innej wysokokrystalicznej formy kalcytu. Koniec przypisu. Nie udało się w pełni przebadać spoiw w zaprawach używanych przez caravaggionistów, ze względu na to, że obrazy poddawane były licznym konserwacjom i są przesycone licznymi impregnatami, co sprawia, że wyniki są niejednoznaczne.
W większości badanych zapraw stwierdzono obecność kleju glutynowego oraz oleju schnącego. Artyści prawdopodobnie stosowali zaprawy emulsyjne na bazie klejów zwierzęcych z większym lub mniejszym dodatkiem oleju lub typowe dla XVII-wiecznego malarstwa tłuste zaprawy olejne. Niewykluczone, że w niektórych wypadkach obecność kleju może wiązać się z zanieczyszczeniem próbki pochodzącym z warstwy przeklejenia. Jednak w obrazach Cecca del Caravaggia, Męczeństwo świętego Sebastiana i Carla Dolciego, Święty Paweł Pustelnik, na przekrojach poprzecznych widoczna jest izolacja zaprawy wykonana przez wtarcie oleju schnącego, która mogła służyć zmniejszeniu chłonności emulsyjnej zaprawy. I przed nami długa, trzystronicowa tabela, której może w podcaście <laughs> czytać nie będę, ale załączę ją do opisu podcastu w formie obrazków. Jeśli ktoś chciałby sobie na przykład zobaczyć, gdzie został użyty węglan wapnia, a gdzie czerwona i żółta ochra, a gdzie żółta ochra z domieszką umbry. No, więc jakby ktoś chciał sobie sprawdzić, to załączę screeny do opisu podcastu, a przed nami podsumowanie. Wyniki badań jednoznacznie informują, że zakres kolorystyczny stosowanych zapraw był bardzo szeroki. Od jasnobeżowych do ciemnobrązowych. Na przykład u Merisiego ewolucja kolorystyczna zapraw stopniowo przebiegała od jasnych i chłodnych kolorów do ciemnych i ciepłych. Pokazuje to, jak naśladowcy Caravaggia przekształcali jego sztukę drogą własnych doświadczeń artystycznych. Należy pamiętać, że caravaggionizm był modą, która przeminęła. Większość naśladowców tylko chwilowo przejęła styl swego mistrza, nie porzucając niektórych dawnych przyzwyczajeń. Pierwsi caravaggioniści, mający z reguły bezpośredni kontakt z mistrzem w Rzymie, byli pod silnym wpływem jego sztuki i osobowości. Niewykluczone, że mogli podpatrywać Caravaggia przy pracy i oglądać kolejne etapy powstawania obrazów. Artyści należący do drugiej generacji caravaggionistów, czyli urodzeni w okresie 1585 do 1600 i aktywni od drugiej dekady XVII wieku, nie mieli manierystycznych korzeni ani bezpośredniego kontaktu z Caravaggiem. Stworzyli swój styl przez kontakt z dziełami mistrza, przez asymilację zewnętrznych cech jego malowideł, czasem dodając własne indywidualne rysy. Zarówno Caravaggio, jak i jego naśladowcy dobierali rodzaj grenu i splot płótna w zależności od takich czynników jak format obrazu, funkcja, przeznaczenie oraz zamierzony efekt artystyczny. Unikali zszywania brytów płótna. Najczęściej występującym rodzajem tkaniny było płótno lniane o splocie prostym, gruntowane na tle cienko, by jego faktura pozostała widoczna.
Badania wykazały obecność różnych dodatków mających przydać podłożu większej szorstkości. W podobraziach Caravaggia głównymi wypełniaczami zapraw były żółta ochra, czerwona i brązowa ziemia, umbra, mieszane w różnych proporcjach z bielą ołowiową, węglanem wapnia, kwarcem i czernią węglową. Malarz wykorzystywał różne odmiany węglanu wapnia, w tym kredę. W przebadanych obrazach caravaggionistów oprócz białych wypełniaczy typowymi dodatkami nadającymi kolor były czerwone i żółte ochry, czernie, umbra naturalna, żółcień cynowo-ołowiowa, glinki, tłuczona ceramika i ziarna kwarcu. Zestaw pigmentów używanych przez nich do nadania koloru był więc bardzo zbliżony do zestawu mistrza. Jak pokazują obrazy Livensa i Romboutsa, na bardzo jasnej zaprawie również można było stworzyć caravaggionistyczny obraz, nawet o tenebrystycznym charakterze. Zaprawa w obrazach tenebrystycznych odgrywała znaczącą rolę. Jej kolor był wykorzystywany w półtonach. Z biegiem czasu zmienił się współczynnik załamania światła pigmentu i spoiwa, farby stały się bardziej transparentne, przez co pogłębił się kontrast między światłem a cieniem. Dlatego prace caravaggionistów nie wyglądają już dokładnie tak jak w chwili namalowania. Obecnie oddziaływanie ciemnej zaprawy w niektórych obrazach jest znacznie większe. Kolorowy grunt stał się bardziej widoczny, zmieniając optyczny odbiór malowidła. I to jest koniec tego artykułu. Artykuł ma jeszcze parę obrazków mikrofotografii przekrojów próbki, które wyglądają dość absorbująco. Załączę je do opisu podcastu jako zdjęcia, czy tam raczej screeny z rzutu ekranu. I to był artykuł badania podobrazi malarskich caravaggionistów na podstawie obrazów z polskich kolekcji muzealnych. Mateusz Jasiński, Jerzy Nowosielski. No, tak jak mówiłem, w opisie podcastu będą te zdjęcia oraz tabelka, długa tabelka, albo po prostu możecie zajrzeć sobie do oryginalnego artykułu. Pierwsze w tym podcaście spotkanie z konserwacją sztuki, myślę, że bardzo udane. No, to tyle by było, jeśli chodzi o ten podcast. Zaznaczam, że można zerknąć na Facebooka artykułów naukowych, gdzie głównie wrzucam nowe odcinki albo jakieś inne ciekawe rzeczy. Możecie też sprawdzić Sortownię Wiedzy, czyli projekt polegający na zbieraniu różnych przydatnych źródeł naukowych i okołonaukowych. Też na Facebooku znajdziecie jako Taki hub do strony głównej z bazą wiedzy oraz ko-fi.com, artykuły naukowe. Tam możecie dorzucić się do utrzymania podcastu, do czego gorąco zachęcam. Dobra. Badania podobrazi. Fajnie. Jestem zadowolony. I kończę podcast. Do usłyszenia w jakimś przyszłym czasie.